I tak jak widzicie, tu jest to, o czym mówiłem. Ta deska nam wychodzi poniżej ościeża, tak? Tak sobie odcięliśmy tynk, już wcześniej wymierzyliśmy. Bo jak nam dojdzie teraz deska na ościeże, dojdzie trochę kleju, tak? I będzie git. Nawet jak ta deseczka będzie milimetr niżej i tak sobie ładnie to wszystko zafuguje. Przy okazji zrobi się kapinos, odcięcie wody i tak się glify górne zawsze robi ze spadkiem do dołu, żeby było to odcięcie wody, ale tak będzie elegancko. Tylko no tak jak mówię wcześniej, już trzeba sobie to przemyśleć, przewidzieć. Wtedy nie ma niespodzianek. No jesteśmy na ziemi. Teraz to leci. Dobrze, ściągnąć, żeby było wszędzie równo kleju. Jeszcze ciupkę. Zamykamy. I tak samo z tej strony oryginal. Strona. Opa. I za koleją. Tutaj też wypuszczamy sobie za glifa, tak jak na górze zrobiliśmy. Tu sobie ustawić. Czekaj, czekaj. Nadmiar zbieramy.
Słyszycie, jak tak, nie wiem jak to nazwać, pyrka albo co, chrupie, powietrze wypychamy z tego. Ała. O, poziomica i ustawiamy. Czekaj, to masz, oczko jest, tu możemy troszkę do dołu. Nie ma problemu, żeby to ustawić. Baja. I teraz fuga. Zastanawiałem się tak samo, czy tu robić z jednego kawałka, czy na przemian. Wiecie, tak jak z panelami się odetnie, tu się dołoży, później na odwrót. Ale akurat to, co odcinamy, będzie pasować <laughs> między tamte okno, bo z całej braknie, także decyzja padła, że lecimy po całości. Jeszcze jedną pokażemy. Tylko trochę czasu. Przede wszystkim chęci. To już ostatnio mówiłem, że jak nie ma chęci, niechęć to chyba najgorsza choroba jest. <laughs> Niechęć to jest najgorsza choroba. To ładnie dojedziemy. Tutaj jak mam takie no, sparki, na razie nie ruszam tego, jak to podeschnie ładnie się skrobnie i nie brudzimy wtedy tynku. No.